Kochani, bardzo chcielibyśmy prosić Was wszystkich o pomoc w zakończeniu nam zbiórki dla naszego synka Szymonka. Szymoś jest dzielnym chłopcem, który od urodzenia walczy z neuroinfekcjami, które powracają. Ciężko jest nam patrzeć na jego cierpienie. Na co dzień jest pogodnym, radosnym chłopcem. Bardzo wszystkich Was prosimy o udostępnienia, o wpłaty. Każda złotówka się dla nas liczy. Niestety dużo tego czasu nie mamy. Musimy uzbierać ponad pieniędzy, aby pomóc naszemu dziecku. Bardzo wszystkich Was prosimy z całego serca. Pomóżcie nam zawalczyć o naszego Szymona.